Się nie pomylą między nimi.
Wstrzymał oddech, chociaż no może jeśli nie świat, to na pewno Kazanice, Cierkowo, Byszwałd, a na pewno Wichrowe Wzgórze. Wielkie brawa. Teraz wiem, że ma...
Wyjątkowym osobom, naszym rodzicom. Dziękujemy Wam, kochani rodzice, za to, że możemy być tutaj dzisiaj wszyscy razem i za to, że przez te wszystkie lata wspieraliście nas i byliście oparciem zarówno w tych trudnych, jak i radosnych chwilach. Dziękujemy.
Nie pamiętacie tych czasów, kiedy był wyścig pokoju. My, rodzice, starsi, pedagodzy, to były wielkie emocje, wszyscy czekali na ten maj, potem początek czerwca. Wyścig pokoju to były etapy. Wasz wyścig pokoju y, kończy się dzisiaj wraz z tym właśnie etapem. Było tych etapów od przedszkola sześć, trzy, dziewięć, dziesięć. Różni byli liderzy, różne były premie, zmieniały się pewnie też koszulki liderów. Wyścigiem pokoju, ale wyścigiem życia. Żałujemy trochę, że nie wszyscy ten wyścig ukończyli. Zabrakło nam jednej osoby. Myślę, że zrobiliśmy, jeśli nie wszystko, to bardzo wiele tutaj z, i z panem pedagogiem, i z panią wychowawczynią, żeby także ten outsider, który mm, gdzieś tam nam za peletonem został, żeby też skończył ten etap ostatni. No ale trzy lata w imieniu swoim, w imieniu całej kadry pedagogicznej. Bardzo dziękuję. Bardzo też dziękuję za to, że godnie reprezentowaliście naszą szkołę na wielu różnych konkursach.
Dzisiaj po raz ostatni chciałabym powiedzieć do Was kilka słów. Też będę zaraz płakać, bo już ledwo się powstrzymuję. Póki jesteście młodzi, wszystko jest przed Wami. Nowa szkoła, nowi koledzy i koleżanki, a później praca. Pamiętajcie jednak, że cokolwiek w życiu robicie, róbcie jak najlepiej. Jakikolwiek będziecie chcieli osiągnąć cel, włóżcie w to dużo pracy i dużo serca i miłości. Żebyście byli szczęśliwi, uśmiechnięci, ale przede wszystkim, przede wszystkim, żebyście byli dobrymi ludźmi. Takimi, którzy, którzy będą szanować drugiego człowieka, swoich rodziców, nas, nauczycieli i wszystkich dookoła. Pamiętajcie, że rodzice was kochają i popatrzcie, jacy oni są dzisiaj z was dumni. Dla mnie jako wychowawcy ważne są wasze wyniki w nauce. Jednak czasem ważniejsze były, wy byliście najważniejsi. I moi drodzy, bądźcie w przyszłości takimi pięknymi witrażami. Przyjdźcie do szkoły po dwudziestu, trzydziestu latach. Odszukajcie siebie na tych pożółkłych fotografiach, które pani Strychalska wiesza. Zajrzyjcie do klasy. A jak jeszcze powiecie, nic się pani nie zmieniła, to będzie mi bardzo miło. Niech ten dzień będzie najpiękniejszym albo jednym z najpiękniejszych dni w waszym życiu. Dziękuję wam bardzo.
Podczas tych trzech lat uzbieraliśmy ogromny bagaż pięknych i niezapomnianych wspomnień, jak również powiększyliśmy zasoby wiedzy w naszych głowach. Dziękujemy Wam, nauczyciele, za trud włożony w naszą edukację, za cierpliwość i dobre słowo.
Przykro nam rozstawać się, zwłaszcza że w naszej pamięci tkwią niezapomniane wspomnienia. Wszystkie pogodne wieczory na biwaku, wystrzałowe dyskoteki, wigilie spędzone w rodzinnej atmosferze i przerwy pełne wygłupów i śmiechu.
Trzecia klasa to czas rozłąki, lecz wspólna wycieczka zbliżyła nas do siebie jeszcze bardziej. Przez kilka dni śmieliśmy się do łez, wędrowaliśmy po szlakach górskich i przeglądaliśmy wspólnie wieczory. Najważniejsze, że byliśmy wszyscy razem, my i nasza wychowawczyni. Niech ten dzień będzie najpiękniejszym dniem w naszym życiu. Dziękujemy za wszystko. Uczniowie klasy trzeciej.